Drodzy kombatanci, szanowni państwo, Druga wojna światowa. Wydarzenie jakże odległe w czasie, ale wciąż żywe. Żywe w pamięci pokolenia, które było jej uczestnikiem i świadkiem. Żywe również dla nas, którzy te straszne dni znamy jedynie z opowieści ojców i dziadków oraz z lekcji historii. Losy narodu polskiego wielokrotnie były wystawiane na próbę, nierzadko bolesne, wymagające ofiar. I dlatego dla Polaków historia to wciąż coś więcej niż tylko fakty z przeszłości. Świadomość historyczna jest nieodłączną częścią naszej mentalności, narodowej wrażliwości politycznej i sposobu oglądu świata. Dla nas, podobnie jak dla starożytnych Rzymian, historia jest nauczycielką życia. Nie możemy być jednak niewolnikami tej historii. Na przyszłość musimy patrzeć jak na źródło wiedzy, księgę przestróg i kierunkowskaz działań. Narody, podobnie jak ludzie, niechętnie rozstają się z mitami, w których żyją, które umacniają w nich poczucie wyjątkowej dziejowej misji. Wygodniej jest przecież żyć w świecie półprawd i przemilczeń. Świat wówczas wydaje się jakże prostszy i bardziej zrozumiały. Czego nauczyła nas druga wojna światowa? Jakie wnioski powinniśmy wyciągnąć z tej najstraszliwszej w nowożytnych dziejach ludzkości zbrodni, czasu pogardy dla człowieka, czasu zniszczeń, zbrodni i śmierci? Dziś zadajemy sobie też pytanie, jak mogło dojść do tak wielkiego dramatu. Jak to się stało, że w centrum Europy, w narodzie niemieckim, który dał światu Goethego, Beethovena, Schillera, zrodził się rak nazizmu. Nazizm nie był kolejnym dyktatorskim reżimem, był wcieleniem zła absolutnego, a Europa nie przeciwstawiła się temu złu. Mało tego, ówczesne rządy europejskie chciały go zaadoptować i wykorzystać do swoich celów politycznych. Układ z Monachium z 1938 roku, czy też zmowa Hitlera i Stalina, znana w Polsce jako pakt Ribbentrop-Mołotow, stanowiły kolejne etapy krótkowzrocznej, zdradliwej i haniebnej polityki. I za to świat zapłacił straszliwą cenę. Z tej jakże bolesnej lekcji powinniśmy wyciągnąć następujący wniosek. Zła nie można tolerować. Nie można przemykać oczu na pojawienie się kolejnych dyktatorów i zbrodniczych systemów. Złu, bez względu na to, gdzie ono występuje, należy przeciwstawić się z całą mocą i bezwzględnością. Bo całe zło tego świata może dziać się tylko za przyzwoleniem i obojętnością innych. Dziś oddajemy hołd poległym podczas II wojny światowej. Należy im się za to bezwzględny szacunek, pamięć i hołd. A historii należy się prawda. Dziś, drodzy kombatanci, w dniu tak szczególnym życzę wszystkim tutaj obecnym oraz tym, którzy ze względów zdrowotnych nie mogli tutaj do nas dotrzeć, wszelkiej pomyślności, ale przede wszystkim dużo zdrowia. Zapraszam na wieczorne uroczystości, podczas których przy ulicy Gdańskiej zapłonie pomnik autorstwa Władysława Hasiora. Dziękuję bardzo.